Witajcie! Opowiem Wam o kilku śmiałych kradzieżach dzieł sztuki, do jakich doszło na przełomie ostatnich kilku dekad. Styl, pomysłowość oraz wyrafinowanie co po niektórych złodziei może przyćmić niejedną produkcję z Hollywood. Złodzieje dokładnie krok po kroku planują każdą akcję. Czym bardziej strzeżony eksponat, tym więcej czasu pochłaniają przygotowania. Są jednak sytuacje, kiedy szczęście sprzyja im bardziej niż zwykle. Zresztą posłuchajcie sami. Zaczynamy! Świat jest duży, ale zacznijmy od naszego własnego podwórka. Poznańskie Muzeum Narodowe, wrzesień, 2000 rok. Na jednej ze ścian wisi słynny obraz Moneta zatytułowany Plaża Borville o rynkowej wartości 7 milionów dolarów. Jak się później okazało, obraz nie był ubezpieczony. Nasz złodziej wykazał się sporą kreatywnością. Wysłał do dyrektora muzeum faks z prośbą o zgodę na szkicowanie innego dzieła z tej samej sali. Gdy nikt nie patrzył, za pomocą noża wycinał obraz na raty z oryginalnej ramy, uszkadzając przy okazji sygnaturę artysty. Następnie niczym Jaś Fasola w miejsce oryginalnego obrazu podłożył słabej jakości kopię. Kradzież byłaby idealna, gdyż ze względu na brak jakichkolwiek dowodów i braku możliwości zidentyfikowania wysłanego faksu, śledztwo umorzono w 2001 roku. Niestety złodziej nie pomyślał o jednej bardzo istotnej rzeczy. Muzeum pozostawił coś, co po 10 latach doprowadziło funkcjonariuszy prosto pod jego drzwi. Kiedy dokonywał brutalnego wycięcia obrazu, pozostawił na jego ramie odciski palców. Po latach udało się je dopasować do właściciela. Jest to mieszkaniec Olkusza, który przyznał się do kradzieży i oświadczył, że zrobił to, bo jest wielkim fanem Moneta oraz sztuki i chciał mieć ten obraz tylko dla siebie. Po udanej kradzieży obraz zapakował i schował w mieszkaniu rodziców za szafą. Była to jedna z niewielu kradzieży dla idei, a nie dla ogromnego zysku 7 milionów dolarów. Kolejna kradzież przeszła do historii jako pierwszy napad z bronią w ręku w muzeum, podczas którego ucierpiał strażnik. Było późne popołudnie. Środa, 17 maja 1972 roku. Pod Muzeum Sztuki w Massachusetts podjeżdża skradziony białe kombi. Wysiadają z niego dwaj zamaskowani przestępcy. W samochodzie zostaje kierowca gotowy do natychmiastowego odjechania. Bandyci dokładnie wiedzą, co mają robić. Wchodzą do muzeum i od razu udają się na drugie piętro, gdzie znajduje się obraz Rembrandta zatytułowany Święty Bartłomiej. Jakby nigdy nic, na oczach kilku zwiedzających ściągają obraz ze ściany i chowają go do płóciennego worka. Zabierają też trzy inne obrazy wiszące tuż obok. Szybkim krokiem schodzą na dół. Niestety popełniają błąd. W pośpiechu nie zauważyli, że przekroczyli barierki ostrzegające o braku przejścia i weszli na płytki sprzed 2000 lat.
Ich wyczyn od razu przykuł wzrok strażnika, który widząc, co się dzieje, rzucił się w pościg za złodziejami. Jednego z nich udało mu się chwilowo obezwładnić. Ten jednak w akcie desperacji wyciągnął pistolet i postrzelił strażnika. Rabusie odjechali w pośpiechu, po drodze zmieniając samochód na inny. Cały napad zaplanował jeszcze inny miejscowy złodziejaszek, Florian Monday, który czekał na swoich kolegów w jednym z barów. Florian długo próbował sprzedać obrazy, ale było to bardzo trudne, gdyż cały świat ich szukał. Pech chciał, że jeden z wynajętych rabusiów co chwilę chwalił się dokonanym napadem, co szybko doprowadziło FBI na trop Floriana. Wszystkie obrazy zostały odzyskane, a Florian spędził 5 lat w więzieniu. Całą historię napadu opisano w książce, a jedna z amerykańskich wytwórni filmowych wykupiła do niej prawa i na jej podstawie nakręcą film. Trzecia historia rozgrywa się w 1994 roku w Oslo podczas zimowych Igrzysk Olimpijskich. Kiedy wszyscy byli skupieni na zawodach, wzrok byłego piłkarza Paula Engera był skierowany w zupełnie innym kierunku. Zaplanował kradzież najpopularniejszego obrazu w historii, a mianowicie Krzyku Edwarda Muncha. Obraz znajdował się w Muzeum Narodowym w Oslo, gdzie ochrona składała się tylko z jednego strażnika. Pal wraz z kolegami targnęli do muzeum, obezwładnili strażnika i bez najmniejszego problemu zdjęli obraz ze ściany, pozostawiając dosyć żartobliwą karteczkę z napisem: Wielkie podziękowania za słabą ochronę. Cała akcja trwała dosłownie 50 sekund. Kradzież została zarejestrowana na kamerach. Tu widzimy fragment, w którym bezcenny obraz zjeżdża dosłownie po drabinie. Była to jedna z najszybszych akcji, okraszona dodatkowo humorystycznym akcentem. Jednak złodzieje nie cieszyli się długo z łupu. Obraz odzyskano po 3 miesiącach dzięki międzynarodowej akcji poszukiwawczej. Kolejna kradzież była przeprowadzona w stylu hollywoodzkiego filmu. Sztokholm, 22 grudnia 2000 roku. Trzej mężczyźni o poranku podkładają pod dwa samochody w mieście ładunki wybuchowe. Ten rodzaj dywersji odwraca uwagę policji od ich prawdziwego planu. Kiedy stróże prawa biegają w popłochu po mieście za bombami, ci sami trzej mężczyźni zamaskowani i z bronią w ręku dokonują zuchwałego włamania do Muzeum Narodowego, podczas którego kradną autoportret Rembrandta oraz dwa obrazy Augusta Renoir. Po zerwaniu ze ścian dzieła holenderskiego mistrza, a także rozmowy z ogrodnikiem i paryżanki Francuza, które łącznie szacuje się na 42 miliony dolarów, mężczyźni uciekają motorówką przygotowaną przed muzeum od strony rzeki. Była to iście hollywoodzka akcja kradzieży, ale również hollywoodzka wpadka z zasadzki. Pierwszy spośród skradzionych obrazów, Rozmowę Renoir, odnaleziono w 2001 roku. Autoportret oraz paryżankę udało się odzyskać po 4 latach, kiedy dwaj Irakijczycy, Gambijczyk i Szwed, myśląc, iż umówili się na przekazanie obrazu potencjalnemu kupcowi, zostali zatrzymani w jednym z kopenhaskich hoteli przez duńską policję. Nie spodziewali się, że była to pułapka, jak w hollywoodzkim filmie, zastawiona przez policjantów udających kupców. Na koniec cofnijmy się bardziej w czasie.
Była niedziela, 20 sierpnia 1911 roku, kiedy to jeden z pracowników Luwru, niejaki Perugia, miejscowy szklarz, ukrył się w muzeum, wiedząc, że będzie ono następnego dnia nieczynne. O poranku wyszedł z ukrycia i przebrał się w biały fartuch noszony przez pracowników. Następnie wszedł do pustego pomieszczenia, gdzie eksponowana była Mona Lisa Leonarda da Vinci. Zdjął obraz ze ściany i przeniósł go niezauważony do klatki schodowej, gdzie usunął ramę, a samo malowidło ukrył pod fartuchem. Obraz wyniósł normalnie przez bramę, gdy pracujący w niej strażnik opuścił swój posterunek. Perugia ukrył skradziony obraz w swoim paryskim mieszkaniu. W czasie gdy policja przybyła do mieszkania, by je przeszukać, przyjęto jego alibi, że w czasie kradzieży pracował w innym miejscu. Perugia po 2 latach zdecydował się przewieźć obraz z Paryża do Włoch, gdzie ukrył go w swoim florenckim mieszkaniu. Tam skontaktował się z właścicielem miejscowej galerii sztuki. Za obraz zażądał 500 000 lirów, czyli obecnie trochę ponad 2 miliony dolarów. Po stwierdzeniu autentyczności obrazu Alfredo złożył zawiadomienie na policji, po czym złodziej został aresztowany. Obraz, zanim został zwrócony do Paryża, odbył tournée po włoskich wystawach. Swój czyn Perugia tłumaczył chęcią zwrócenia najbardziej słynnego dzieła Leonarda ojczystemu krajowi. Przed sąd trafił dopiero 4 czerwca 1914 roku, gdy Mona Lisa znajdowała się już w Paryżu, a opinia publiczna zapomniała już o złodzieju. Śledztwo wykazało, że motywy, jakimi się kierował Perugia, nie były tak szlachetne, jak sam przedstawiał. Chciał koniecznie sprzedać obraz dla zysku, ale osoby, którym proponował obraz, odmawiały jego kupna. Na procesie wyznał, że chciał ukraść obraz pod tytułem Mars i Wenus, ale był za duży i zdecydował się na Monę Lisę. Ostatecznie został skazany na rok i 15 dni, a po apelacji kara została skrócona do 7 miesięcy i 9 dni więzienia. Tak oto dobrnęliśmy do końca tych niesamowitych historii o zuchwałych złodziejach i szalonych kradzieżach. Podobał się Wam materiał? To pamiętajcie, łapki w górę, subskrybujcie i czekajcie na kolejny odcinek. Do zobaczenia!